Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ojoj. Ojoj. No tak, dobra. Cześć, witam was bardzo serdecznie na tym nocnym vlogu. Nie widać mnie chyba, nie wiem. Noście maski, pamiętajcie o tym. Tak wpadłem na ten pomysł, na ten vlog. Wpadłem, bo oglądałem swoje stare filmy. Ten był nocny film, który miał dużo wyświetleń. I nagrywam dla was taki nocny film. Tam, gdzie idę sobie, tam, gdzie robiłem zdjęcia sobie. Idę na mościk. Tam, gdzie robiłem zdjęcia. Tam, gdzie robiłem zdjęcie. Ja pierdolę. Tam, gdzie robiłem zdjęcia. Ale zamarznięte wszystko jest. Możecie zobaczyć. Tu robiłem swoje zdjęcia i jest tak zamarznięte. Wszystko tu jest zamarznięte. Śliski pomost. Bo wczoraj padał śnieg. Śnieg wczoraj padał i był taki kutas, który mnie nie chciał wpuścić do autobusu. I tak sobie lubię pogadać do świecącej kamery. Ja żartuję, nie świecącej. Do świecącej kamery. Teraz was zaprowadzę w jedno miejsce, tam gdzie nagrywałem szesnastkę. Jak nie będzie glin, to będzie dobrze. Jest godzina 9. Nie, ojuj. To jest poniedziałek. To jest poniedziałek. Wiem, że to nagrywam w nocy. I zaprowadzę was do miejsca tam, gdzie nagrywałem szesnastkę. I tak bym chciał się zapytać, co u was i w ogóle jak tam widzicie swoje lekcje online i w ogóle. Nie wiem, czy mnie widać. Zajebiście. Idę sobie. Tu sąsiedzi się na mnie dziwnie patrzą, że chodzę z lampką i telefonem na kijku. I tak zajebiście. Sobie pozwiedzamy dzielnie. <laughs> Sobie pozwiedzamy dzielnie. Tak i tak będę musiał to chuj zmontować. Wiem o tym, że będę musiał to zmontować. Ale zimny, ja pierdolę, kijek jest zimny. Sobie od razu zapalimy. A po co się wychodzi na dwór? Pamiętajcie, jak wychodzicie na dwór, to możecie sobie zajarać. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale dziwnie się czuję, mówiąc do latarki, ale wiem, że do was to mówię.
I puszczam sobie chmurki. Ale ciemno, ja pierdolę. Powiem wam, że jest zabawnie, bo prowadzę was do miejsca tam, gdzie była nagrywana szesnastka. I takie zadupie jest, takie czarne zadupie jest. Nagrywam już od 3 minut. 3 minuty minęły. O ja pierdolę. Ech. Ja nie wiem, czy ktoś to w ogóle będzie oglądać. Boże Chryste, Panie. Jak to będzie ktoś oglądać, to super, jak nie, to nie. Nie wiem, czy chcecie Q&A, czy nie. Po prostu chcę się zorientować, co wolicie. Czy wolicie codziennie jakieś Q&A o mnie, albo coś takiego na Instagramie możecie napisać. Albo możecie jakiś hashtag napisać. Ciemność. <laughs> Hashtag ciemność. Hashtag ciemność. Ja pierdolę. Się przestraszyłem. Ja pierdolę. Będzie masakra. Z montażem będzie masakra na pewno. Bo wiem, że to nagrywam. Dzień dobry. Ui, ale fajnie. Ui, ale fajnie. Kijek. Oświetlający drogę. Ale ciemność. Ale ciemność. Ten gość chyba na mnie się źle patrzył, że chodzę z latarką od telefonu. Nie powtarzajcie tego. Ja testuję kijek do selfie. Oj. Dziwnie się na mnie gość patrzył. Jak zauważyłem to. Masakra. Powiem wam, że masakra. Sobie idziemy do tego miejsca dziwnego. A dzień dobry, dzień dobry. I takie akcje. Ostatnio miałem taką akcję podobną, bo były 3 dziewczyny na melanżu w metrze. I ja tak sobie idę, popatrzyłem się, co one odpierdalają na obrazie. Że tam był taki plakat, odpierdalają, robią zdjęcie. Sobie idę na górę, jedna podbiega, pomachaj do telefonu. Pomachałem.
Zosia. I zaczął spierdalać. Dlatego, że o kurwa, to Fabian. Coś tam, coś tam takie. Elo mordo, co ja ci zrobiłem? No pociągnąłeś mnie za włosy w podstawówce. Że w podstawówce pociągnąłem cię za włosy, coś tam, coś tam. I ja się ciebie boję, coś tam, coś tam i taki przypał. I spoko. I spoko, ziom. I tak jest po prostu na minusie. I nagrywam tu vloga. Vlog. Ale mi zdrętwiała ręka już. Pierdolę. Fajnie się was nosi. Wiem, że kurwa to wygląda dziwnie. Ale zajebiście jest. Zabieram was w miejsce szesnastki mojej. Może będzie inna płyta. Może nagram jakąś nutę. Pozdrawiam Łukasza. Łukasz mnie zmotywował, bo wysyłał snapy z nową nutą i w ogóle. Możecie wbić do niego. Takie wysyłał mi jakąś nutę. Tak mnie zmotywował, żeby nagrać coś. Jakąś fajną nutę i te inne. Ale się dymi, ja pierdolę. Wy też macie problem z sąsiadami, którzy palą plastikiem albo coś takiego? Możecie napisać w komentarzu. I tak. O kurwa. Nie wiem, czy GoPro coś tu widzi w ogóle. Nie wiem, czy GoPro w ogóle coś widzi. Ale ja się czuję jak kurwa, jakbym gadał do kika. Takiego kika z latarką. GoPro w ogóle nie widać. <sighs> Ale fajnie. Powiem wam, że fajnie. Nic kurwa nie widać. Nic kurwa nie widać. Zajebiście nic nie widać. Idziemy w miejsce szesnastki. Uff. Masakra, powiem wam. Psychiczna porażka. Zimno jest. To powiem. I ciężko się gada w półmasce. Jak będzie jakaś glina jechała, to mam przesrane. Ale trzeba mieć maski. Pamiętajcie, zakładajcie maski na spacer, żeby ludzie się do was chociaż nie pruli.
I tak sobie na was to będzie powiedzmy 5-10 minut albo 20. Na mnie to jest katorga. Uff. No, zajebiście, powiem ci. Ja sobie tak nagrywam teraz, ale wy będziecie widzieć to w ulepszonej wersji w ogóle. Ale ja uważam, że te vlogi są fajne, taki nocny vlog to jest zajebisty. Po nocy chodzenie, nikogo nie ma, kaczki cię straszą, wszystko zajebiście jest. To jest taki nocny wypad na kijku. O kurwa, zgasło światło, ale ja mam pochodnie przed sobą i zajaram. Idziemy zajarać most. Wiecie, zajarać most. Wiem, że... Ale ja paruję. Ale fajna przyczepka. To jest Fiat. O, jestem takiego malucha. Muszę się zapytać, za ile sprzedaję maluchy. Fajnie wam powiem. Zajebiście. A wiem tu dla was już nie wiem ile, ale jest zajebiście. Nie wiem, czy to w ogóle kogoś kręci takie nocne vlogi, może napisać. Ale to jest nocny vlog. Zdobyłem szesnastkę. No dobra. Zajebiście jest. Tylko się boję, żeby nie było iPolice. Tak sobie idziemy po ciemnej nocy. I zajebiście jest, powiem. To, że jest zajebiście. Bym odpalił muzykę, tylko się sram. I tak. Nie wiedziałem, że to jest taki kąt nachylenia. Super łów. Testuję nowy sposób nagrywania. I tak ten. Nie mam oświetlenia. Na kijku za 5 zł testuję GoPro, bo mi się od GoPro zepsuł ten 3000, ten, który trzymał dobrze GoPro. A ten, który dobrze trzymał GoPro, mi się zepsuł. Wziąłem kijek za 5 zł i zacząłem nagrywać vloga. Jak mi się nie wywali telefon, to zajebiście.
Bardzo zajebiście. Policaj. Ale pieprzymy. Nie wiem, dlaczego tak pieprzę, ale zajebiście jest. Zaraz poniedziałek. Trzeba coś nagrać, wiecie. Tak na szybko wziąłem kamerę i wyszłem sobie na miasto. Wiem, że GoPro nie wytrzymuje w takich warunkach nocnych. Mógłbym iPhone'a wziąć siódemkę. Mógłbym iPhone'a 7 wziąć, on też by kurwa nie wytrzymał. GoPro najbardziej chyba wytrzymuje w takich warunkach chyba nocnych. Nie wiem, czy nocnych. Boże Chryste. Policaj. Daj mi. Daj mi. Filtr, Boże. I tu jest oto miejsce tam, gdzie nagrywałem szesnastkę. Idę teraz tyłem, żeby wam pokazać tam, gdzie nagrywałem szesnastkę. Nie wiem, czy tam się dostanę znów. Z tym kijem za 5 zł. I tak ten. Zajebiście, powiem wam. Nie wiem, czy tylko kogoś interesuje, ale lubię nagrywać, lubię montować. I tak po prostu powiem wam, że się fajnie przy tym bawię. Się fajnie bawię i po prostu zbieram na 1K. Liczę, że do stycznia uda nam się uzyskać to 1K. Aha, zajebiście. Policaj. Rowy są. O kurwa. Są rowy. O kurwa. O, spieprzyłem się raz. I to mi wystarczy, czy się spieprzyłem raz. Jedziemy sobie. Jedziemy. Zaparowane tego GoPro jest mocne. Zwiedzamy, kurwa. Będziemy zwiedzać sobie, kurwa, tory po nocy. Tak wyglądają moje nocki, kurwa. Mogę sobie pozwiedzać tory. Ładne zdjęcia mogły być w dzień. Gdzie nic nie widać praktycznie.
Nawet nie mam kurwa odgłosów żadnych. Zajebiście się. W czarną dupę wgrzebałem. Macie autostradę. Zajebiście, jeszcze muszę wrócić. Może mnie nikt o tej godzinie nie przejedzie tu. Ale mnie tu podmarza. Powiem wam, że zajebiste widoki. I tu nagrywałem swoją szesnastkę. I tak. Nie wiem ile jest. A no spoko, spoko, spoko. Można jeszcze trochę pogadać. Do was tu nie wiem, czy mnie po prostu widać. Możecie napisać słaby ekran albo coś. Możecie zrozumieć. To jest taki naturalny vlog. Wyszłem wreszcie z domu. I tak fajnie jest pogadać do was. Może mnie pociąg nie rozjebie. Nie, dobra, żartuję, o tej godzinie już chyba nie ma pociągów. Jest zajebiście. Nawet nie wiecie, jak jest zajebiście. Jest bardzo zajebiście. Tu moja szesnastka była nagrywana. To jest moje ulubione miejsce. Tak, ulubione miejsce. Tu cię nie dopadnie COVID. Nie, żartuję. Też może kurwa dopaść. Nie wiem. Chuj. Co to było? A, to są ludzie. Są kurwa ludzie. Ja pierdolę. Ludzie? Nie widzę, żeby byli tam ludzie, nie wiem. Obsrałem się. Zakończmy na tym akcencie torowym. Nie wiem, czy zakończyć, czy nie. Jak chcecie więcej takich vlogów dziennie, powiedzmy. Jak chcecie takich nocnych vlogów więcej, to możecie mi napisać więcej. Dać łapkę w górę. Każda łapka w górę mnie motywuje. 10 łapek w górę to jest bonusowy film dziennie. Tak jakby jak w poniedziałek nagrywam i wbijecie te 10 łapek w górę w poniedziałek, to znaczy, że we wtorek będą dwa filmy. Tak, dwa filmy. Że co 10 łapek w górę jest film.
I tak zajebiście. Chciałem tylko pokazać to, gdzie nagrywałem szesnastkę i fajnie sobie pogadać do kamery świecącej zresztą. Fajnie zapalić. Nagrać kilka snapów. Nie wiem. Nagram sobie snapy, jak leżę na torach. Łukasz, powodzenia w rozwoju. Życzę ci powodzenia. Będę musiał to jeszcze zmontować jeszcze dzisiaj, jak znam życie. Nie wiem, kiedy to będziecie oglądać, ale ja to nagrywam w niedzielę. Nie wiem, która godzina? Tak bliżej północy, tak powiedzmy 11 w nocy. Zajebiście, jutro mam lekcję online. I to tylko dla was nagrywam, tak z serduszka. Bo pisaliście ostatnio, że chcieliście jakiś nocny vlog. I nie wiem, czy mnie widać w ogóle. A chuj, jak mi się nie nagra głos albo coś, to możecie zrozumieć. I zajebiście. Ale biało. I jak mnie policja złapie, to wiecie, że nie ma odcinków. Nie, dobra, żartuję. A odcinki będą się do stycznia regularnie pojawiać. Tak musiałem się po prostu komuś wyżalić, co mi leży na sercu. Jak ktoś chce baryla, to mogę sprzedać. Polecam. Duże chmury. I tak. Nie wiem, czy mnie widzicie w ogóle. Tak gadam na próżno. Chyba gadam na próżno. Nie wiem, zajebiście. Fajny odcinek może powstać z tego. Taki nocny. Był już raz na moim kanale nocny film. I ten, tak fajnie. Teraz sobie na Insta jakąś relację wrzucę. Alo mordeczki, siedzę na mostach przy Wiśle. Nie, żartuję. Na Instagrama coś trzeba wrzucić jeszcze. I muszę się z wami pożegnać. Do następnego. A ja.